Monika Goździalska powiedziała, że ma córkę, która jest lesbijką i wiele komentarzy się posypało dość negatywnych. Czy w Polsce problemem jest właśnie również dla rodziców informowanie o tym, że ich dzieci są homoseksualne?
No myślę, że warto patrzeć na to, co się dzieje na świecie. No, Mike Pence, wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, jest najbardziej religijną osobą teraz w amerykańskiej administracji. I kiedy przyjechał premier Irlandii, Leo Varadkar, który jest zdeklarowanym gejem, który ma swojego partnera, nazywa się Matthew Barrett, wybitny skądinąd lekarz. I stoi wiceprezydent USA Mike Pence, stoi Leo Varadkar gay, stoi Matthew Barrett gay i wszyscy są z tym okej. I wszyscy nawzajem mówią o sobie z szacunkiem i traktują się z szacunkiem. I to powinno być normą. Znaczy, to musi być normą. No nie może być po prostu inaczej. Nie może być tak, że rodzice martwią się o to, co się stanie z ich dziećmi, bo to nie jest orientacja seksualna, nie jest kwestią decyzji, którą dzieci podjęły akurat w dzień powszedni, a w weekend podejmą inną. No, musimy się żyć ze sobą i traktować się z szacunkiem.